Cześć!
Hej!
Cześć, jak masz na imię?
Karolina.
Karolcia czołem. Bardzo ładna bluzka, naprawdę, fantastyczna. Ciepło masz w domu, co? No widać. No. Karolcia, jak to jest u ciebie z tym twoim fochowaniem? Mówią na mieście twoi znajomi, że często strzelasz fochy.
To znaczy tak.
<laughs> No dobrze, dziękujemy.
U mnie to jest...
No.
Ja strzelam fochy za każdym razem, bo jestem kobietą.
Okej.
A masz chłopaka?
Nie.
A jak... No to dobra, skoro swojemu ukochanemu nie strzelasz fochów, to na przykład komu? Na przykład swojej przyjaciółce strzelasz fochy?
Przyjaciółce.
Tak?
Okej.
Tak, że nie ma czasu dla mnie.
A znajomi popisują się swoimi fochami?
A, no.
Masz coś w głowie? Jakiś przykład?
<laughs> Nie wiem w sumie, zależy od sytuacji. Ale najczęściej dlatego, że nie mają dla mnie czasu.
Dobra. Okej.
Albo że nie chcą ze mną wyjść na piwo.
Ale to akurat jest takie... No, to jest normalne, że ktoś się obraża na kogoś, jak ktoś nie ma czasu, prawda? Okej. Więc mamy dla ciebie, moja droga, za tą kreatywną odpowiedź.
Dobra.
Oczywiście nagrody do ciebie lecą. Proszę bardzo.
Ale poczekaj, a może zróbmy jeszcze... Nie, nie, daj, nie, czekaj no. Słuchaj, a może byś zagrała z nami w jakąś fajną grę i w tym momencie będziemy mieć dla ciebie jeszcze ładniejszy zestaw nagród, między innymi najnowszy album Davida Guetty, co?
Tak? <laughs> Dobra, możemy spróbować.
Okej, namówiłaś nas, bardzo dobrze. Zagramy w grę pod tytułem Daj piątaka, dobrze?
O Boże, no.
I musisz... Co musi? Co my? Dobra. Musisz pokazać... Musisz włożyć do...
Nie, słuchajcie, bo nam po prostu nasz wydawca teraz...
Nie, ale nie, ja jestem za, zróbmy to. Ja się trochę waham się, waham, ale ty mi nie wypada, ty powiedz.
No to mów, no to mów, dobra. To ja, nie wiem, no właśnie nie wypada mi o tym mówić, ty.
Dobra. Musisz szybko włożyć do buzi, naprawdę chcesz, żeby... Musisz włożyć do buzi 5 rzeczy, nie naraz wszystkie, może tylko tak, wiesz, po kolei, które nie są stworzone do wkładania do buzi.
No.
Czyli wiesz, o co chodzi.
Co?
No.
O Boże!
Dawaj, uważaj, bo masz na to aż 20 sekund.
Znaczy rada ode mnie, lepiej, żeby to były małe przedmioty.
3, 3, 2, 1, czas start!
Lecimy!
Co to jest? To się nadaje do buzi, coś to się nie nadaje!
No nie nadaje się!
A co to jest?
Orzech cały!
A, dobra, no to proszę. Okej, już możesz wyciągnąć.
Wypluj to!
Muszelka!
Ale możesz już wyciągnąć, bo ci się nie zmieści.
Nie, dobra, cicho, wkłada, dobra, jest okej, jest okej.
Druga muszelka!
O Boże.
O kurde, jakiś liść! Stary, nie wiem skąd.
Dobra, dobra. I jeszcze jedno.
<laughs> Jezus! Szybko, szybko, kończ, bo znajomi cię oglądają.
Świeczka!
Dobra.
Nie!
Nie, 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 nie.
Nagrody, reklama, wyślemy mnóstwo, wszystko dla ciebie, wszystko!
Dużo, dużo, dużo nagród. Dużo nagród wysyłamy, trzymaj się!
Cześć! Cześć!